Witam. Tu oto sąsiad ma działkę, która jest bezpośrednio graniczy z umiejscowieniem masztu, więc jako osoba, na której nieruchomość ten maszt będzie oddziaływał, powinien być stroną postępowania administracyjnego, już tego pierwotnego, gdzie wydawano decyzję o pozwoleniu na budowę. Nie był stroną. Jest podstawa do wznowienia postępowania administracyjnego, natomiast starostwo nie chce nawet udzielić właścicielowi informacji o sygnaturze sprawy, żeby to po Bożemu zrobić. Wniosek o wstrzymanie i wznowienie postępowania. No, pan Rafał powinien tutaj mieć status strony od razu, a nie po protestach mieszkańców. Więc to nie można tak załatwiać, mimo że to jest specustawa, no to wiadomo, powiedzmy, że plan zagospodarowania nas tu nie blokuje, ale jednak KPA nie jest wyłączone w stosowaniu specustawy. I powinien...
Ten?
Nie miał.
Ale to nikt nie miał tutaj tej informacji.
Tu jest granica i tu jest granica. Nie?
Idziemy do pana Mirka.
Nie, ja chciałam powiedzieć, że jako sąsiad też nie byłam powiadomiona o takiej budowie wcześniej.
Przedstawiciel mieszkańców i wspierający nie może być takie, to, że działa się bezprawnie, nie powiadamiając mieszkańców, gdzie są domy jednorodzinne, działki budowlane, tylko przychodzi decyzja z Warszawy, starosta wydaje, gmina praktycznie o niczym też nie wie i nagle wchodzi firma prywatna i buduje, gdzie jest oddziaływanie, są bardzo blisko domy jednorodzinne, dzieci. Tak nie może być w tej naszej ukochanej ojczyźnie.